Polska Spółka Gazownictwa pełni istotną rolę w zapewnianiu bezpieczeństwa energetycznego. Priorytetami zarządu Polskiej Spółki Gazownictwa jest bezpieczeństwo dostaw, bezpieczeństwo dystrybucji gazu i niskie taryfy. Aby to osiągnąć, sięgamy po środki zewnętrzne, aby rozwój naszej sieci w kierunku dekarbonizacji ciepłownictwa czy zatłaczania gazów zdekarbonizowanych, takich jak biometan, nie obciążał odbiorcy końcowego. 1 250 000 000 złotych pozyskanych z funduszy europejskich Feniks, 400 milionów złotych pozyskane z KPO. Większość z tych środków, 700 milionów już podpisanych umów, zostaje u polskich firm, u polskich wykonawców. Mam nadzieję, zwłaszcza jeżeli chodzi o obszar biometanu, że już w tym roku uda nam się przyłączyć pierwszą biometanownię. Polska Spółka Gazownictwa już jest gotowa, czekamy jeszcze na naszego partnera, więc niewątpliwie jesteśmy ważnym filarem tego systemu bezpieczeństwa energetycznego i robimy wszystko, aby Polacy byli energetycznie bezpieczni, tak jak dziś. Polacy zdecydowanie nie powinni się bać, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo energetyczne, a gaz jako paliwo nie tyle przejściowe, tak się o nim mówi, czy pomostowe, ale przede wszystkim stabilizujące, będzie z nami przez wiele lat. To widać chociażby w strategii grupy Orlen, której Polska Spółka Gazownictwa jest częścią. Popyt na gaz będzie rosnąć, a my będziemy ten gaz bezpiecznie i tanio dystrybuować.